Witam w pierwszym filmie na tym kanale. Chciałem wam w tym filmie pokazać, co będzie na tym kanale i jaki będzie temat na przykład. I od razu mówię, że jak nie chcecie, to możecie nie oglądać, ale jak już interesuje was tematyka Minecrafta i innych gier na telefon, czy na przykład Haydaya pewnie będę grał, będę robił jakieś zadania, to możecie zasubskrybować i dać łapkę w górę. Ja nie bez przedłużania lecę na gierkę. Opowiadam wam, co będzie na tym kanale. Pierwszy raz tak nagrywałem, bo to moje takie początki z YouTube'em. Pierwszy raz tak nagrywałem, to w ogóle mi się nie nagrało, a na ACMC dostałem bana. Więc fajnie to wyglądało. Więc dlatego zmieniłem serwer. Szkoda mi się nie nagrało, pomimo fajny ten tytuł to będzie. Jak odblokuję komentarze, będziecie mogli napisać w komentarzach, jaką byście grę chcieli i tak dalej. A tutaj zagramy jedną grę taką Bedwarsów. Okej. Tutaj poznaję funkcję, więc jakby co to sorry. Ale uczę się trochę tutaj nagrywania. Taki mój pierwszy filmik będzie. Będę nagrywał co 2-3 dni, latem będzie bardzo dużo filmów. Latem będą prawie może codziennie nawet i... Więc nie martwcie się. Będzie dużo. Jeśli w ogóle... To już by fajnie byłoby, jakby ktoś zobaczył, bo no chciałbym coś w końcu na YouTube ten. Bo coś udało mi się robić. A będę to większość wiadomo, Minecrafta nagrywał. Będę na kompie, na telefonie nagrywał. Możecie pisać, jakie gry mogę zagrać. Mogę nawet pobrać jakby. Dobra, 10. Muszę jeszcze cięcie i tak dalej poogarniać. I ten cały montaż. Bo ja dokładnie nie wiem, jak to się odbywa. Trochę dam mikrofon, żeby było lepiej nie słychać. Myślę, że lepiej teraz już jest. Chyba tak. Dobra. Stysiu Ptysiu. O, Stysiu Ptysiu. Jeszcze ten. Będę pewien na jakirapy.pl grać też Minecrafta. Może serwery proponować, jakie lubicie na przykład. Kiedyś może i live'a odpalę. Kurde, komputer mi wyrabia, ale internet już nie.
Oj. Lagi będą trochę. Ale dobra, mam nadzieję, że wszystko się nagra, wszystko będzie ok. Lagi są mocne, nie ukrywam. Niestety taki już internet jest u mnie. To też niestety może być główna przyczyna. Na pewno tak, w soboty i w niedzielę pewnie będą się pojawiać filmy częściej na komputerze, a na telefonie będą się pojawiać w poniedziałki, wtorki, środy i tak dalej. O, lagi są. Okej. Tu ktoś biegnie. Dupę. Ja go biję, czy nie? No kurde. Ban? Dobra. Nie ma sensu, jak tak to ma wyglądać, więc po prostu zakończę film na dziś. I następny film będzie prawdopodobnie jutro, jeśli oczywiście coś z tym filmem się stanie, coś się wybije w górę lub coś. Dobra, to ja będę kończyć. Mam nadzieję, że film wam się podobał, w sumie nic o nim nie było, więc raczej wam się nie podobał, ale bym prosił bardzo suba, żebym mógł się rozwijać na YouTubie i żebym był szczęśliwy. Dobra, to co? Żegnam.